Paweł drugi.
Plac Świętego Piotra tuż przed północą, na pięć minut przed rozpoczęciem uroczystej pasterki. Witam stąd wszystkich widzów i słuchaczy w tę noc wigilijną. Zanim kamery pokażą wnętrze bazyliki, już wypełnionej wiernymi, którzy przybyli tu z wielu stron i krańców ziemi, pozostańmy przez chwilę na jednym z największych i najwspanialszych placów świata, otoczonym jak ramionami majestatyczną toskańską kolumnadą Lorenzo Berniniego. Dziś w centralnym punkcie placu Świętego Piotra, tuż obok obelisku pochodzącego z pierwszego wieku naszej ery, przywiezionego z Egiptu i zdobiącego niegdyś pobliski cyrk Kaliguli, stanęła tradycyjna szopka, znana już zapewne Państwu z poprzedniej transmisji, choć wzbogacona nowymi elementami. Obok wyniosła choinka, tym razem z Alp Austriackich, z okolic Klagenfurtu, darowana przez władze regionu Karyncji. Ma dwadzieścia osiem metrów wysokości, rozświetlają tysiąc trzysta lampek. A oto i szopka. Figury Matki Bożej, Józefa i Dzieciątka naturalnej wielkości, wykonane przez znanego rzeźbiarza rzymskiego Pietro Canagalli, od tysiąc osiemset czterdziestego szóstego roku znajdowały się w Bazylice Świętego Andrzeja della Valle przy Corso Vittorio Emanuele w samym centrum Starego Miasta. Tu na placu przed Bazyliką Watykańską szopka, właściwie Grota Betlejemska, stanęła w tym roku po raz szósty. Podobnie jak imponująca choinka obok. Przed sześciu laty papież przybyły z Krakowa powiedział, niechaj i na tym placu widoczna będzie radość narodzin. I od tego czasu przed frontonem bazyliki jest choinka i szopka. Setki innych można podziwiać we wnętrzach rzymskich kościołów, a także na placu del Popolo, gdzie tradycyjnie i w tym roku, w dniach poprzedzających Boże Narodzenie, odbywał się pokaz szopek ze wszystkich regionów Italii. A oto kamery pokazują już wnętrze Bazyliki Świętego Piotra. Tu papież Jan Paweł drugi odprawi uroczystą pasterkę, mszę o północy, jak nazywają ją Włosi. Do zobaczenia. Dobranoc.
Z Bazyliki Świętego Piotra w Rzymie transmitowaliśmy pasterkę, którą celebrował papież Jan Paweł drugi. Kończymy wigilijne spotkanie. Mamy już piątek, dwudziesty piąty dzień grudnia, pierwszy dzień świąt. W imieniu kolegów pracujących dziś w zespole emisyjnym programu pierwszego i moim własnym życzę Państwu spokojnych, pogodnych, radosnych świąt. Wszystkiego najlepszego. A do programu pierwszego zapraszamy Państwa już o godzinie ósmej pięćdziesiąt pięć. A tymczasem do zobaczenia, dobranoc, miłych snów.